Cześć!
Cześć!
Tu Fiki Miki, Agatki i Moniki. Właśnie wyruszyliśmy na naszą wyprawę w Pieniny. Tak, jedziemy w góry i wystartowaliśmy przed chwilą z domu. Troszkę nam się wyjazd opóźnił.
Tak, godzina ósma dwadzieścia wyjechali.
Tak, a my dopiero startujemy. No ale kiedyś dojedziemy.
Tak jest. To jest nasz pierwszy e, odcinek Fiki Miki Vlog. Tych odcinków będzie kilka, obserwujcie. Wszystkie będą miały e, podobne logo, e, podobną ramkę, więc łatwo znajdziecie na, na naszym e, kanale.
Tak, także zapraszamy na kilka dni z Fiki Miki, codziennie, po kolei.
Mamy tylko nadzieję, że pogoda nam dopisze, bo coś ostatnio tak różnie z tym bywa.
<laughs> No właśnie, właśnie.
Może sprawdźmy listę obecności, czy wszyscy są. E, Agatka?
Jestem.
E, Monika?
Obecna.
Mamunia?
E, jestem.
Tatuś? Jest! Dobra, tak więc w drogę! Ledwo ujechaliśmy trochę, dziewczyny, już e, Agatka,
Jedzą.
Agatce się zachciało jeść.
Agatka zgłodniała bardzo. Co, Agatka, zasuwasz?
Drożdżówkę z serem.
Drożdżóweczkę, Monika też, drugą połówkę. Zrobiliśmy sobie malutki piknik na parkingu, tak, mamunia?
Tak, dokładnie.
Ej, no, ja na maksa.
<laughs> A godzinę temu wyjechaliśmy z domu.
No, ja na maksa właśnie lubię takie mm, parkingi z takimi budkami.
Już.
No, właśnie bardzo...
To jest właśnie taki wakacyjny klimat.
No takie wakacyjne klimaty, tak, właśnie te parkingi tak się kojarzą fajnie.
Brakuje tylko placu zabaw, tak, dziewczyny? Bo byście szalały, ale tutaj właśnie nie ma. Nie ma.
Kiedyś był.
Kiedyś, kiedyś był, to nie na tym się zatrzymaliśmy, Agatko. To nie na tym, na, in, na innym był, wiesz? <laughs> Jak rezerwowaliśmy ten wyjazd, to pogoda była znacznie lepsza. Teraz jest już koniec maja. Wydawałoby się, że powinno być ciepło. A tu pogoda jest taka średnia, siedzimy w kurtkach, w ocieplaczach.
Tak, tak. Przez ostatnie dni jeszcze padał deszcz i to tak intensywnie.
No właśnie. I tak nie wiadomo właśnie, jak to będzie.
No ale na maksa dziwnie, bo przecież to już powinno być ciepło, już się powinno w krótkich rękawach i w spodenkach.
Tak. Tak. Ale słuchajcie, po każdej burzy wychodzi słońce. I mówię wam, że jak dojedziemy, to będzie ciepło. Już się wypadało, wyzimniło i teraz już tylko słoneczko i ciepełko.
Miejmy nadzieję, że tak, tak będzie.
Ja tak prognozuję.
No ale i tak y, optymizm nas nie opuszcza i dobry humor, więc jakby nie było, na pewno będzie fajnie. Nasza mama jest niesamowita. Zobaczcie, co ona zabrała jeszcze na podróż. Całe pudło jakichś takich ciasteczek, słodyczy. Mamunia, czy ty nie przesadzasz? My tam nie idziemy dwadzieścia godzin czy dwa dni, tylko no nie wiem ile tam, pięć godzin.
No tak, ale po kanapeczce każdy coś tam sobie słodkiego zje, jakiś cukiereczek na wzmocnienie.
No, to racja, Agatka, takiego cukiereczka chętnie sobie zjemy.
Tak.
Sentymentalna podróż w przeszłość. Eee, jedziemy.
O jacie.
<laughs> Jedziemy do Sromowców Niżnych w Pieninach i zatrzymaliśmy się tutaj, gdzie byliśmy
<laughs>
Na
na
Na feriach.
feriach. Feria.
feriach, czyli w Czchowie.
Tak.
I tutaj właśnie był nasz e, hotel
Hotel Łaziska.
Tak, tak.
Łaziska.
Widoczki troszkę, troszkę inne.
No właśnie, zobaczcie tam z tyłu.
Tak, bo wtedy była naprawdę taka super zima, było mnóstwo śniegu i cały czas padał i wszystko zaśnieżone.
Tak jak jeszcze nie oglądaliście tego fi filmu, to możecie sobie wpaść na Fiki Miki Agatki i Moniki i obejrzeć ten film.
Tak.
Bardzo dobrze mówisz, Agatko. Właśnie, jeżeli nie widzieliście tego filmu, to zapraszamy serdecznie. Właśnie teraz gdzieś tam na ekranie pojawiło się. A my sobie tutaj tak e, wspominamy, oglądamy i za chwilę wyruszamy w dalszą podróż. Może jeszcze jakąś kawkę wypijemy?
Tak. Bardzo chętnie.
Dobra. Podróż trochę monotonna, mamunia, tak? Bo jedziemy cały czas drogą ekspresową, więc trochę się chce spać. Wpadliśmy tutaj do Czchowa na kawkę.
Kawkę.
Właśnie sprawdzam sobie tutaj na mapach. Mamy jeszcze osiemdziesiąt pięć kilometrów i godzinę trzydzieści siedem jazdy. Czyli będzie powolna jazda, bo to w warunkach górskich.
Mama chce.
No tak.
A Agatka co chciała powiedzieć?
Um, czy chce mama y, chleb?
Chleb? Czy chce mama chleb? Chcesz mama chleb kupić?
Nie, dziękuję.
Mama nie chce kupić chleba.
A ty, tata?
A gdzie masz te chleby to?
Nie, dziękuję bardzo.
A ty, Mon...
A gdzie masz?
Ja chcę chleb, ja chcę chleb do lodu.
No. Dobra.
O, Agatka pójdzie, zorganizuje jakiś chleb. Co ona wyprawia? Gdzie ona idzie? Jaki chleb? O co tu chodzi? A, chyba idzie po prostu taki zabawowy chleb zrobić w, tutaj w tym domku, w takiej kuchni zabawowej.
O, aha.
No.
Cały bochenek chleba niesie.
A już myślałem, że prawdziwy będzie. A nie, jest. A, rzeczywiście to taki plastikowy.
Plastikowy.
Jest plastikowy.
<laughs> Tylko trochę mokry.
Dobra, zjadłem, dziękuję.
<laughs> Agatka, pokaż nam ten chlebek, pokaż. No, bardzo pyszny chlebek. Świetnie, świetnie.
Świeżo pie...
A, a jaki masz sma smak loda?
Ty to masz pomysły.
Czekoladowy jak zwykle?
Dobra.
Czekoladowy. A Monika?
A ja mam taki truskawkowy, ale wafelek jest taki czarny.
Dobry ten wafelek jest?
No zwykły. No ale taki podchodzi pod taką czekoladę, trochę czekoladowy.
Mamunia dostała swoją kawkę.
<laughs> Latte.
Ej, ale... Ej, ej, mogę coś powiedzieć?
Kawkę latte. No mów, mów.
Patrzcie na to, to jest taka satysfakcja, bo te kolory są takie w tej kawie. No ale patrzcie, co nie?
No widzimy, widzimy. Trzy kolory.
Tak. Oj, jest satysfakcja.
Trzy kolorowe. Jest wielka satysfakcja.
<laughs> Zaraz satysfakcja znajdzie się w brzuchu.
No. <laughs> No właśnie, a ja sobie taką rozpuszczalną kawkę zamówiłem. Agatka, po twojej buzi widać, że lód jest bardzo smakowity. <laughs> Bardzo się wybrudziłaś jakoś.
Nawet się, nie trzeba się pytać, nawet nie trzeba się pytać, jaki smak Agata ma loda, bo widać tutaj brązowa buzia dookoła.
No tak, wszystko, wszystko widać.
<laughs>
Wąsy dookoła takie czarne. Prawie jak tacie wyrosły, nie? <laughs>
O, no umyło się to ładnie, ale...
Dużo, dużo owadków nam się rozbiło na szybie, prawda, Moniś, mamunia?
Tak.
No właśnie, ale już tutaj widzimy góry, więc jest fajnie.
Mycie szyb z takim przyjemnym widokiem to jest naprawdę. <laughs>
Słuchajcie, no takiego widoku dzieci z miasta na dawno...
Halo!
O, Monika jeszcze otworzy.
Halo! Mu! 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 Chyba nie rozumieją.
Nie no, widzieliście, Monika tak była zafascynowana krowami, że nawet chciała z nimi pogadać. Co? <laughs> Nie bardzo zrozumiałe, o co chodzi.
Tylko właściciel krów się na nas teraz patrzy, jak na wariatów. <laughs> Kto to przyjechał i co chce od krówek?
Wow, patrzcie.
Wow!
Nie no, powiem wam, że jeszcze kilkanaście czy tam kilkadziesiąt lat temu ta, taki widok był normalny, ale teraz to już jest rzadkość, prawda, mamunia?
No tak, szczególnie jak ktoś mieszka w mieście i nie ma się na przykład rodziny nigdzie na wsi, no to no, no ciężko jest zobaczyć te krowy po prostu.
Że...
Tak na żywo.
No właśnie. Dlatego korzystajmy z tych widoków i cieszmy się.
Tak. <laughs> Góry dookoła, a my się skupiliśmy na krowach.
Tak, cieszmy się wszystkim, cieszmy się wszystkim.
<laughs> Dzisiaj. No pewnie, że tak, jasne.
Dziewczyny, mamy małe problemy techniczne, tak? Agatce zrobiło się dobrze, bo jeździmy właśnie po tych górskich terenach. Rzadko po takich jeździmy.
To jest strasznie taka droga.
No
Uuu.
Tak, tak, z góry na dół, aż wszystko się w środku wywraca.
krę... No niestety, no takie są uro, uroki gór.
O, ale to jest tak mega ładnie, zobaczcie.
No pięknie jest, pięknie, pięknie, Monika.
No, widoczki są super.
E, musieliśmy wziąć aviomarin, tak, bo...
Lokomotyw.
A, czy tam lokomotyw, no to samo właśnie.
No to to samo.
No ale widoki są piękne, za chwilę będziemy na miejscu, Agatko, nic się nie martw.
Ale właśnie, właśnie tutaj pokazuje, że jest chyba pięćdziesiąt siedem kilometrów, co nie tata? Coś tak mówiłeś?
Tak, tak.
No, a droga to jest godzina i pięć minut, także no po prostu właśnie.
No więc będzie się jechać powoli, no bo są kręte właśnie drogi i są...
Ja już chcę, żebyśmy byli na miejscu. Żebyśmy już się rozpakowywali.
Już, już tego pragniesz, tak? I o tym marzysz tylko. Już niedługo, już niedługo, dziewczyny.
Ale to już
Za chwilę będziemy na miejscu. Kolejny przystanek. Jak jest, mamunia, mówisz? Jak? Mówiłaś, że pięknie.
A no pięknie, no tak.
<laughs> Kur, kurde, zapomniałem.
Myślałam, że... Myślałam, że on się jakoś nazywa po prostu.
<laughs> Nie, nie, chodziło mi o wrażenia. Moniczka, no jesteśmy już, już bardzo blisko miejsca docelowego, ale znaleźliśmy taki punkt widokowy i chcieliśmy tutaj zobaczyć, co tutaj się dzieje.
<laughs> Po co mi ta torba?
Tam już widać Tatry. Tam widać Tatry, daleko, daleko.
Zobaczcie tam!
Ciocie!
No. <laughs> No, mamunia kocha góry, prawda?
Tak, ja zawsze płaczę, jak widzę.
Ej, tutaj to jest, to nie jest punkt y, widokowy, tylko punkt wzruszenia się.
Punkt wzruszeń, tak, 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 tak.
O! No ale...
Ale popatrzcie, wejdźmy tam za, za te krzaki, zobaczcie, tu się wydaje. A, rzeczywiście, mama jeszcze, jeszcze mi powiedziała, żeby zamknąć samochód. Ja już lecę patrzeć, jakie tam widoki. Dobra, dobra, zamyk, zamykamy. Dobra, chodźmy w te krzaki. To wygląda niepozornie. Ja, my tutaj kiedyś już byliśmy z mamą. Monika była bardzo mała, nie widziała. Widzieliśmy ten punkt widokowy. Jak, Monika? Fajnie?
Wow!
O ja cię.
Wow, zobaczcie.
Tam taki śnieg na tych górach.
Oto uwaga.
Ej, uważajcie, nie, nie rozwalmy się tu.
Uwaga, uwaga.
Wow.
Jak tu? Widać? Pięknie?
Wow.
Nie, no jest magicznie po prostu.
Ale mega.
Świetnie.
A tam jest jezioro Czorsztyńskie z tamtej strony. Już go widać.
Ale widać to? Widać, widać?
Tak, tak.
A, widać, rzeczywiście, no. Patrzcie.
Ej, ale tam taki ta.
O, robi wrażenie.
Jocie.
Robi wrażenie, dziewczyny?
Tak, ale widzicie, ale widzicie, moi drodzy, tam jest taki ten.
I patrzcie, ile śniegu jeszcze jest w Tatrach.
Ale to ładnie wygląda.
No, Tatry, Tatry, taki zarys. Pięknie, pięknie, bardzo pięknie. Ale słuchajcie, tam gdzie my będziemy, też będą piękne widoczki. Jeszcze zostało nam dosłownie, nie wiem, piętnaście minut drogi i jesteśmy na miejscu.
Tak. dwanaście.
dwanaście nawet Agatka mówi.
No.
Dobra, no to dziewczyny, zbieramy się i jedziemy.
Już nawet jedenaście.
Już nawet jedenaście. No teraz jak nie jedziemy, to niestety czas się nie zmniejsza. <laughs> Tadam! I jesteśmy już na miejscu, tak?
Tak, wreszcie.
No i jak wam się tutaj podoba, dziewczyny?
Tak, patrz, jak to jest bardzo dużo miejsca. Jakie są bramki, jakiś domek, na którego się nie da wejść, bo on jest straszny. Huśtawki, bociane gniazdo, to jest tak fajnie, ja tam biegnę.
Laura!
Dobra.
<laughs> Dobra, Agatka poleciała, to Monika.
Ogólnie jest mega ładnie, bo zobaczcie, chodźcie tutaj i tutaj jest widok na trzy korony.
Wow.
I tam jest mega ładnie.
No tutaj jeszcze może nie widać, ale za chwilę zobaczymy. Rzeczywiście bardzo pięknie. E, za chwilę się rozpakowujemy, mamunia. I
Tak, po pokażemy Wam nasz pokoik, widoczek z balkonu. Y, Obok jest też stadnina koni. Monika ma zamiar troszkę pojeździć konną, także też jest zadowolona, bo bardzo lubi konie.
no oby tylko. Oby tylko pogoda, pogoda.
Także super, wszyscy są zadowoleni.
Tak, oby tylko pogoda dopisała i na pewno fajnie tutaj spędzimy czas, prawda, Monisiu? Mamuśka tam wypakowuje rzeczy nam różne, tak, z walizek.
Tak.
A my przyszliśmy na chwilę na boisko. Boisko jest fajne tutaj koło, koło naszego pensjonatu. Pensjonat też bardzo okazały. Świetnie to wszystko wygląda. Moniczka, co wy robicie?
Znaczy, no my teraz ogólnie grałyśmy tutaj w to.
Nie, nie grałeśmy.
A co robiłyście?
Nie, nic nie robiłyśmy.
Grałyśmy, tylko Agatka nie mogła mi strzelić.
A, Agatka nie może strzelić gol.
Nie.
Ale na pewno kiedyś się uda, nie martw się.
Dobra, mogła, mogła.
Ale ona też nie strzeliła mi.
Nie martw się. No tak, bo to czasami nie wychodzi, dziewczyny.
No to.
Ale odbijała.
Spoko.
No, a tam jest jeszcze plac zabaw.
Dziewczyny, burczy, burczy nam w brzuchu teraz, nie?
No.
Tak, a ja chcę zjechać ze ślizgów.
No to zjeżdżę ze ślizgawa, a my zaraz już się szykujemy, za chwilę będziemy, Monika, iść jeść gdzieś, prawda?
No to dobra, to leć. Tak.
Dobra.
Już mi się tak chce jeść, oh my god.
No. No jestem, jestem już tutaj. Coś, coś mi Agatka tutaj woła, co ona chce? A, tu macie taki domek, tak? A kuku.
Tak.
Wow. <laughs> Fajny, dobra.
Zobaczcie.
Co tam jest?
No zobaczcie, tutaj jest...
No co?
A, bo to jest jakby...
No może widać, no to weź, weź, no.
Popatrzcie. Tutaj jest różne samochodziki, to by było fajnie dla chłopaków, co nie? Dobra, Aga, idź zjeżdżaj.
A ja chcę tutaj przejść.
No, Agata się bardzo boi.
<laughs> Dobra, to wypatrzcie, jak zjeżdżała.
Chodź, zjeżdżamy. No, zjeżdżaj.
Trzy, znaczy trzy, dwa, jeden, go!
Dobra, dawaj. Brawo.
Wybraliśmy się na jakieś jedzonko.
I zobaczcie,
Tak, ale troszkę...
Co tam jest, Monisiu?
zobaczcie, zobaczcie.
Co?
Koniki,
Co?
Zobaczcie, ja chcę mieć tego białego.
Koniki, koniki, piękne koniki.
Ja chcę na tym białym jeździć.
No ciekawe, czy tutaj można właśnie jeździć na tych koniach, dziewczyny.
a ja chcę na tym takim...
Może, bo tam nawet są takie doskoczyone.
Tak? No nie wiem, no to może musimy się tutaj rozeznać. Może kiedyś, któregoś dnia, ale na razie zgłodnieliśmy po tej podróży, mamunia.
Tak?
I biegniemy szybciutko, szybciutko gdzieś do jakiegoś baru, coś sobie zjemy pysznego.
Coś zajadać, zajadać, tak.
Ale już kropi troszkę deszczyk, no.
Też. No właśnie, tam już gdzieś jakieś są chmury takie ciemne.
No właśnie.
Coś czuję, że nas złapie jakaś ulewa.
Ulewa to też jakaś przygoda. Dobra, tutaj jest, jest, tu jest chyba jakaś restauracja, dziewczyny. Będziemy mogli wejść. Tam są, tam są też flisacy, Monika.
Patrzcie, znaczy?
Mam nadzieję, że kiedyś...
Lejenie, lejenie, jelenie.
Co, co ty zobaczyłaś, Agatka? Lejenie? Lejenie, no piękne lejenie, no dobra.
Jelenie.
<laughs> Flisacy, no to właśnie oni będą przyprawiać tym Dunajcem i kiedyś, jak pogoda dopisze, oczywiście się wybierzemy.
A co to znaczy
Ej, tu są rybki.
Dobre rzeczy, same dobre rzeczy.
Mmm, kwaśnica, goloneczka, goferki.
Mm-hmm. Mm, niam, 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 ślinkę.
W naszych filmach jest dużo o jedzeniu, bo my jest...
Mama, bo myślę, jestem głodna strasznie.
W naszych filmach jest dużo o jedzeniu, bo my jesteśmy straszne żarłoki.
Tak, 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 tak.
<laughs> Pożeramy wszystko.
No, przejechaliśmy pół Polski, no to nic dziwnego, że jesteśmy głodni i wybieramy się na jakieś pyszne jedzonko.
<laughs> No tak.
My tak idziemy w tą stronę, a nagle Monika, odwróćcie się, tak? A tam piękny widok na trzy korony.
No, a to...
Wow, mega, no.
Jak będziemy wracać, to będziemy się patrzeć. <laughs> Teraz myślimy o jedzeniu.
No właśnie. Niam, niam, niam. Zazdroszczę ci, zazdroszczę ci, bo ty już dostałaś jedzonko, a ja jeszcze czekam.
Ja też.
Ale mama już idzie po wasze.
Dobrze, dobre są pierożki.
Tak.
Pyszne.
Przynajmniej.
Moniczka, wasze ulubione przysmaki, czyli pierogi, tak? Ruskie.
No.
<laughs>
Ale są takie dobre, takie wiecie, z takim masłem. No w ogóle, ej, no.
Nie.
A czy tobie, a czy tobie kiedykolwiek nie smakowały? Były gdzieś takie, że były takie średnie, czy takie, nie wiem.
No niby tak. Ej, co nie, kurde.
O, mamunia już przyniosła też dla nas jedzonko.
Jejku, ja, ja, to, ja to mam takie małe korytko.
Jakie wielkie. No. Ty masz, mamunia, taki placek jakiś z gulaszem.
<laughs> Bym powiedziała. Z gulaszem, placki z gulaszem.
Mm.
Z suróweczkami.
Tatuś.
Ale te placki tak smacznie wyglądają, co nie?
O, to.
No, zupełnie. Dobra, no to smacznego, dziewczyny, bo jesteśmy bardzo głodni.
Dobrze, jedzmy, jedzmy.
Monika podrzuciła przed chwilą świetny pomysł.
Tak, bo my zawsze ogólnie, jak jesteśmy po prostu wszędzie i jemy jakiś taki, wiecie, obiad, no nie w domu, po prostu gdzieś w jakiejś restauracji, to zawsze się kłócimy yy, wszyscy, gdzie chcemy jeść ten obiad, czy w tej restauracji, czy w tamtej, czy w tamtej, czy w tamtej.
Ostatnio...
Tak, czy, czy idziemy na obiad, czy idziemy na pizzę, czy idziemy na burgery, zawsze jest jakiś
Tak,
No, to jest po prostu
konflikt.
os ostatnio, ostatnio tak było w Kazimierzu, tak? Chyba spędziliśmy pół godziny na tym, żeby, żeby wybrać właśnie.
na szukaniu właśnie restauracji, odpowiedniej dla każdego.
No, no.
No, no i właśnie ja wymyśliłam takie coś, żeby tak jakby losować kołem fortuny, kto będzie tak jakby poszczególnego dnia wybierał, gdzie idziemy na obiad. Dzisiaj wybierał tata, dlatego jutro w kolejnym naszym vlogu yy, będziemy losować kołem fortuny, kto wybierze właśnie jutrzejszy obiad, gdzie, gdzie pójdziemy.
Mhm. Tak, tak.
Świetny pomysł, bardzo do...
I to rozwiąże nasze konflikty żywieniowe.
To roz... <laughs> Tak jest, Agatka, jesteś za tym?
Tak, jestem.
No, masz nadzieję, że jutro ty wygrasz, prawda?
I co wtedy, co wtedy nam zaproponujesz do jedzenia?
Zobaczymy.
Oj, nie wiem.
Nie.
Albo tutaj, albo gdzieś indziej.
Bo tu jedzonko jest bardzo dobre, prawda?
Tak.
Tak, takie do, domowe, fajne posiłki, naprawdę.
Bardzo pyszne.
Mega.
A te pierogi to po prostu
O, ja w ogóle tu...
Ja może za, zaprezentuję, jakie dobre.
Rewelacja. <laughs> No to w sumie niepotrzebne to losowanie i to i cały ten, całe to zamieszanie, prawda? Bo no właśnie.
przychodzimy codziennie tutaj. No ale nie.
<laughs> Nie, nie, musimy sobie troszkę zmienić i pójść gdzieś indziej czasami.
Hej, tata, a pójdziesz ze mną o tam, o...
No. A co tam jest ciekawego?
No bo tak, tak się... E, poczekaj, pokażę ci.
No pokaż. Pokaż, pokaż, pokaż.
O to, a ja się tutaj boję sama.
Boisz się sama?
Ja nie umiem.
A, bo tu się nie potrafisz wspiąć do góry, tak?
Tak, nie umiem
I mam cię przytrzymać troszkę. Czekaj, bo ja mam tu w jednej ręce mam kamerę, ale może ci mi się uda.
A, nie, ja raczej nie.
A, leczy nie chcesz?
Raczej nie.
No dobra, ale to fajnie jest.
Sama se spróbuję.
Ale fajny plac zabaw, nie?
No.
Dobra, spoko, spróbuj sobie sama. Zobaczę, co tam Monika robi, dobra?
Dobra.
Wow, a Monika na takiej żółtej kuli. Mamunia, a ty wskakuj na drugą.
Ej, żeby się nie urwała.
Nie urwie się, dawaj, dawaj, śmiało.
<laughs> Nie wiadomo, nie.
Śmiało, idź, idź.
A jakie to jest obciążenie?
Obciążenie pięćset kilo.
No to.
Więc spokojnie możesz wchodzić. Jest tam napisane?
Nie, nie, ja, nie ma właśnie.
Nie ma, nie ma, no.
Nie no, żebym dzieciom kuli nie urwała. <laughs>
<laughs> Monika, jak to się huśta na takiej kuli? Wow, zobaczcie, no mega.
Ale to jest ciekawsze od takiej właśnie zwykłej huśtawki.
Też bym w sumie chciała.
Mega fajne.
No, bardzo fajne.
Ej, tata, musisz ją taki zamontować w domu.
A chcesz, żeby cię pohuśtać bardziej? Wysoko?
Dobra.
Chcesz? Dobra, uwaga.
Kula tak.
Uwaga. Huśtam Monikę. Wow! Wow!
Ła, zwalam się!
Dobra, uwaga. <laughs>
Ju!
Agatka, ty też chcesz tak wysoko?
Pomocy, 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 tata!
Już, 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 czekaj. Co, za mocno? <laughs> No dobra, szalejemy.
No bo ona się tak obkręcała. Nie no, ale ogólnie mega fajne to jest.
Agatka ma lepiej, bo ma krótsze nogi. I tak wiesz, nie zahacza o ten.
A, właśnie, nie, nie zahacza, no.
Dobra.
Stop, stop.
A ja muszę tak jakby tak obrać nogi.
No właśnie.
<laughs>
I dlatego się do tyłu przechylasz i spadasz.
Coś mi się wydaje, że na naszym Instagramie niedługo pojawi się jakieś fajne zdjęcie naszej mamuni na tle trzech koron. Bardzo skupiona, robi zdjęcia, tak? Zapraszasz naszego, na naszego Instagrama?
Zapraszam, zapraszam.
Serdecznie?
Ja również, ja również zapraszam.
Monika również, dobra. Co to za zawody, dziewczyny? Jakie to zawody?
Zawody rzucania czapek.
Rzucamy czapkami.
I, I my tak czekamy na taki moment, kiedy wiecie, rzucimy, a ona tak na głowę spadnie, tak idealnie.
No i co, udało ci, no udało ci się chociaż jeden raz?
Nie, ale mi spadło jakoś tak.
A.
Mi też się nie udało w ogóle.
Ciężko.
Ła!
No komu się uda?
Ha.
Kto zaliczy, kto zaliczy chociaż jeden punkt, no?
Ej, no ale ja.
To wrzuci mamę, mamie czapkę na głowę.
Ja pierwsza.
Uuu, to jeszcze coś innego. Uwaga, czekajcie.
Uwaga.
A
Mama.
Dobra, nastawiam się.
ja!
No ktoś pierwszy, ktoś drugi.
Dobra, Monika.
Kurde.
Teraz ja, teraz ja, teraz ja.
O, nie udało się. Teraz Agatka. Uwaga. I nie
No nie.
Dobra,
udało się.
A,
jeszcze raz ja.
I jeszcze raz Monika.
dobra. O, prawie.
Kurde, ale było blisko już.
Było blisko, no.
No było.
I Agatka. E, przestrzeliła. I Monika. Dobra, nie, nie udaje się.
A.
Jakieś zbyt trudne to zadanie jest.
Ja sobie powiększyłam.
O, jaki, o, jaki malutki
Hmm.
Daj mi
chłopaczek.
Baby, baby Pawełek, nie? Monika, Monika, baby Pawełek. <laughs> No, a w, Mo- a w Monice, w Moniki czapce?
I jeszcze. Moniki.
No, dziewczyny ubierają.
O.
Trochę krzywo, o no. Nie, no tak, to spoko, jak ryba, prawdziwy wędkarz.
Jak te...
Nie, ale, ale to wygląda taki, taką masz taką głowę strasznie wydłużoną.
Jak flisak tutaj ci, co
Ej, a jeszcze można tak
A, właśnie.
pływają tratwami.
spróbować.
Jeszcze coś?
O, taki bed.
Jeszcze jakaś kombinacja inna? A, taki o, no, taki raper.
Bed. No.
T-raper z nad Dunajca.
Agresywny Pawełek.
E, ogólnie przed chwilą byliśmy na takiej pla e, placu zabaw, znaczy na sali zabaw.
Na takiej sali zabaw. Tak, i oglądajcie nasze kolejne vlogi, żeby właśnie zobaczyć, jaka ta sala zabaw jest super.
Tak, bo ona jest taka super!
No właśnie, jest mega.
Tam są takie jakieś sale zabaw, w kulki nawet sobie zrobiliśmy tam bazę.
Bazę. Ej, my, my, mamy nadzieję, że nam ich nie zniszczy.
Są tak, piłkarzyki, bilard, ping-pong i jakieś takie rzeczy do ćwiczenia.
No.
Jak ktoś chodzi na zajęcia takie ćwiczenie.
Ćwiczę. Gimnastyczne tam jest super po prostu.
Co tam, Monika, zobaczyłaś?
Tęcza.
Tęcza!
A rodzice mi nie chcieli uwierzyć.
No bo w sumie deszcz nie padał.
No właśnie, skąd tu
Nie,
No ale zobaczcie,
tęcza?
słońca tak bardzo nie było.
to da- widać?
No, chyba widać troszkę, no, zobaczcie.
Widać ładnie?
Ale taki kawałek jest
Kawałek, kawałek.
No właśnie, takie ucięta.
tęczy, no.
No, ale bardzo ładna.
Pamiętajcie, że vlogi z naszego wypadu będą pojawiać się codziennie. Następny już jutro o godzinie ósmej. Oglądajcie. Klikajcie w miniaturki filmików, które pojawiają się teraz na ekranie. Oglądajcie inne filmiki na kanale Fiki Miki, Agatki i Moniki. Zapraszamy Was na naszego Instagrama oraz Facebooka. Subskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem. Pa, pa!
Give it to me, baby, all night. We can keep on.